<laughs> A kurde, jak zimno. Ja chcę do Hiszpanii.
Ty jeździsz S W M-ą, ja jeżdżę betą, ale dam ci się przejechać betą E trzysta w dwusuwie, bo chcę zobaczyć w końcu, jak motocykl cię poniewiera.
Jasne. No cześć, zobaczcie, co to jest, co ty, skąd się tu wziąłeś, koleżko? Skąd się tu wziąłeś? Chłopaki e, z East River są bardzo dobrze przygotowani. Ja swoje ciuchy zostawiłem w Hiszpanii. Dostałem buty, mają wszystkie rozmiary, bluzę, zabezpieczenia, rękawiczki, kask. Zaraz ruszamy na ich tor i zobaczymy, co tam dla nas dzisiaj mają. Uwaga! Jak pokonać belkę by East River Enduro. Papug, słuchamy, jak pokonać belkę, pokaż nam i nauczmy się.
Jest kilka prostych sposobów. W przypadku czegoś takiego należy się jej po prostu nie przestraszyć. Odciągnąć troszeczkę ciało do tyłu, dodać przed nią delikatnie gazu i motocykl sam przez nią przejdzie. Idąc dalej,
Idąc czy jadąc?
idąc dalej, jest zrobienie poprzez kompresję. Czyli dojeżdżając do beleczki, robimy kompresję zawieszenia całym ciałem. To jest istotne, żeby nie wgniatać kierownicy rękoma, ani jej nie ciągnąć.
A będziemy ćwiczyć i to, i to? Dwa sposoby?
Zobaczymy, jak ci pójdzie pierwsze.
A, okej, dobra.
I w momencie, kiedy wstajemy, tyłek idzie do tyłu, gaz, ewentualnie strzał z klameczki, żeby wyprowadzić.
Dobra. Tak. Okej. Ko- czyli robisz taką kompresję i dodajesz gazu delikatnie, tak?
Kompresję, tyłek do tyłu, trochę gazu.
Okej.
No i pięknie. I teraz jakbyś ruszył do przodu.
Okay. Do przodu, to ciążyłbym go z tyłu.
Dokładnie, dociążyć z tyłu, najlepiej cofnąć jak najbardziej, żeby nabrał jak najwięcej pędu.
A?
Noga, o, nogę masz o, o, opartą, fajnie, bo ona ci pomoże przejść. I dajesz gazu. Dokładnie.
Teraz pozycję będziemy ustawiać. Pozycję.
Tutaj masz dobrą podstawę. Tak, trzymamy się butami, głównie motocykla, nie tyle co kolanami, co samymi łydkami, kostkami. Dobra, przejdźmy do pozycji stojącej. I Ja, i teraz tak, pomijając to, że moto, motocykl pod spodem jest luźny, a powinien być trzymany nogami, nie rękoma, ale to jak wstawałeś, zwróć uwagę, wykonałeś przysiad.
No. Okej.
Ty akurat jesteś, wiesz, fitness, pro, pro, pro zdrowie i tak dalej, więc dla ciebie wykonanie dwustu przysiadów dziennie nie stanowi problemu, ale ja bym nie wyglądał jak bałwanik Michelin, gdybym wykonywał dwieście przysiadów dziennie.
No.
Więc teraz usiądź jeszcze raz i do tej pozycji, którą miałeś, wstań poprzez cofanie kolan, a nie podnoszenie tyłka.
No. Tak?
Tak, i zobacz, jak, jakie w tym momencie, tylko teraz, wiesz, za mocno to do tyłu dałeś.
Aha.
Które mięśnie pracowały? Łydki, a nie uda.
No.
Mniejsze mięśnie, mniejszy zużytek energii, mniejsze zmęczenie. Jeżeli robisz to kilkadziesiąt razy dziennie w trakcie jazdy.
Tak.
Poczekaj, za bardzo, za bardzo. Po prostu usiądź. I teraz cofasz powoli kolana, cofaj kolana, podnosząc delikatnie tyłek, o, do tej pozycji.
A, okej. Okej.
Ale teraz, no.
Tak, tak.
Mhm. No tylko tutaj pozycja musi być już.
No, dobra.
Patrzysz mi głęboko w oczy.
No dobra.
Znajdź sobie pozycję takiej, gdzie kolanami kotwiczysz motocykl. Dalej, nie zapierasz się o zbiornik paliwa. Nie zapierasz, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kolana są gdzieś na, mniej więcej nad podnóżkami. Tu musisz ze względu na swoją budowę anatomiczną znaleźć takie miejsce i znaleźć.
A, okej.
Nogi są przy samym silniku, żeby w razie czego żaden krzun ci nie ściągnął nogi. I teraz tyłek delikatnie do tyłu, łokcie tutaj szeroko, plecy zgarbione, broda, staramy się, żeby była gdzieś tutaj nad kierownicą i patrzymy przed siebie.
Tak?
I tu mamy taką pozycję, która pozwoli ci stać w sposób niemęczący się, jednocześnie na pełen balans na motocyklu.
Aha.
Może się przesunąć w tył, może się przesunąć w przód w bardzo łatwy sposób, tylko pamiętaj, że pozycja kolan też nie jest stała. Jeżeli się przesuwasz na przykład jadąc po piasku, przesuwasz razem z kolanami pozycję do tyłu.
Okej.
Zjeżdżając też przesuwasz, ale zawsze ręce są zgięte.
Okej.
Nigdy nie są przeprostowane, bo wyprostuj ręce, nie ma zero kontroli nad kierownicą.
Okej.
Wszystko, co robimy, po, po co nam te szerokie e, ramiona? Po to, wiadomo, żeby były przedłużeniem amortyzacji, a jednocześnie wszystkie manewry kierownicą wykonane, wykonywane są z obręczy barkowej, a nie z mięśni.
To y, na zakończenie taka przebieżka, belki, coś tam, y, jakieś tam y, historie, y, kura, kaczka, koń, y, dzikie węże.
Dzikie węże. No dajesz, dajesz! A tak ładnie na treningu było, pokazał ładnie, co? Sadzasz dupę! Dobrze, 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 ciągnij! To to już omiń.
Ej, co, jaką? Kur...
O!
Jaki on?
Poszło! Spencer! Tu!
Na dół? Pogięło cię?
Spencer! Delikatnie, dupa do, do, dupa do tyłu. <laughs> Dobra. To teraz do góry. Dwuja! Startujesz dupa z tyłu, żeby złapać trakcji. Jak dojeżdżasz do przełamania, dajesz jeszcze więcej gazu i przenosisz ciężar do, do przodu.
Ale dwuja nie!
Dwuja, dwuja. E, uparty będzie jedynka. Brawo! Chcesz abonament?
Fajne to enduro. Pierwszy raz w życiu na enduro. Powiem wam, że to mi się mega podoba. W ogóle ten grudzień to jest jakiś kosmiczny tutaj. W Polsce jest daleka dzisiaj od Moto Angeles. E, niedługo wracamy, ale słuchajcie, naprawdę sezon się nie kończy. No, dopóki nie ma śniegu, możemy iść na totalnej petardzie i e, zapraszam was do East River Enduro, dlatego że chłopaki naprawdę mają to ogarnięte i to na takim poziomie, że taki amator jak ja, ktoś kto pierwszy raz wsiada na motocykl, naprawdę może się od razu dobrze bawić. I powiem wam, że jestem zachwycony tym, tym enduro. To właściwie wstyd, że pierwszy raz siedzę na tym, będąc profesjonalnym motocyklistą, w tym sensie, że żyję z jazdy i z opowiadania o niej, i z pisania o motocyklach. No ale cóż, no trudno, przyznaję się, wstyd straszny. Natomiast słuchajcie, w ogóle po pierwsze praca na motocyklu, to wyzwanie, które polega na tym, że musisz trochę zakombinować, jak sobie pomóc, to utykanie na przeszkodach. Mi to od razu daje takie wyzwanie, że muszę to zrobić, no muszę to pokonać. Ale też ta sama aktywność ciała fizyczna, sama aktywno, aktywność fizyczna, która no jest autentyczną aktywnością, wysiłkiem, no to wszystko poskładane razem do kupy daje fenomenalne doświadczenie. Zapraszam Was serdecznie, skontaktujcie się, będziecie mieli w opisie kontakt do East River Enduro, dzwońcie do Papuga, ogarniajcie sobie tutaj możliwość jazdy, wszystko mają, wystarczy tylko przyjechać i naprawdę dobrze się bawić. Zróbcie to dla siebie, uwierzcie mi, podziękujecie mi później.